Medalistki. Trzecie miejsce, brązowy medal dla Oli Cielemęckiej. Trzecie gimnazjum w Siedlcach, sto trzydzieści pięć centymetrów to jej brązowy wynik. A teraz popatrzcie, w jakim stylu wygrywa dziewczyna na sześćset metrów. Myślę, że warto nagrodzić ją oklaskami. Proszę popatrzeć, z jaką przewagą. Na sześćset metrów około sześćdziesięć metrów przewagi. Widać klubową koszulkę W L K S Siedlce. Nic dziwnego, że taki właśnie poziom reprezentuje. Drugie miejsce w skoku wzwyż, srebrna medalistka to Ola Żywczyk, trójka Siedlce, sto trzydzieści pięć centymetrów. Pierwsze miejsce, złoty medal, tytuł mistrzowski Kinga Patkowska, Suchożebry, sto czterdzieści centymetrów. Dekorujący członek zarządu W L K S-u Siedlce i Ganie Nowe Wiesław Mazur. Chłopców, rocznik dziewięćdziesiąty drugi, trzysta metrów, dziewięćdziesiąty drugi год рождения. Pierwsze miejsce, przepraszam, trzecie miejsce, trzecie miejsce Artur Konopacki z Bresta. Brązowa medal Artur Konopacki, Brest, Białoruś, trzydzieści osiem sekund, trzydzieści dwie sotych. Drugie miejsce, second place and silver medal, medal srebrny Erikas Oportowski z Kłajpeda, Lituania, trzydzieści siedem sekund, osiemdziesiąt sześć setnych, trzydzieści siedem przecinek osiemdziesiąt sześć. Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce i złotą medal получает Dmitrij Markuszewski из Ленинграда, Rosja. trzydzieści sześć sekund, dziewięćdziesiąt pięć setnych, trzydzieści sześć sekund, dziewięćdziesiąt pięć sotych. Dekorujący Andrzej Lipiński, członek zarządu W L K S-u Siedlce i Ganie Nowe. Gimnazjalne. Trzecie miejsce, brązowy medal Szymon Pasterski, Mordy, pięć metrów dwadzieścia centymetrów. Proszę zwrócić uwagę, jakie nieduże były różnice w wyniku. Drugie miejsce, srebrny medal, wicemistrzostwo, uczeń pierwszego gimnazjum w Siedlcach, jest zwycięzca, to reprezentant Kłajpedy. Jacek Smolak skończy, skoczył pięć metrów dwadzieścia sześć centymetrów, srebrny medalista. Pierwsze miejsce, złoty medal, tytuł mistrza Wojciech Sulej, Skórzec, pięć metrów dwadzieścia osiem centymetrów. Dekorujący Andrzej Mateja, wiceprezes W L K S-u Siedlce i Ganie Nowe. Uwaga na bieżni, kolejni zawodnicy. Kończą bieg Stanisław Nieczyporuk. Oto medalistki. Trzecie miejsce, brązowy medal Justyna Tkaczuk, Łosice. Minuta pięćdziesiąt trzy sekundy, piętnaście setnych. Drugie miejsce, srebrny medal wicemistrzyni naszych zawodów Magdalena Tomkiewicz, Suchożebry. Minuta pięćdziesiąt trzy sekundy, zero dziewięć. Pierwsze miejsce, złoty medal i tytuł mistrzowski Ilona Krasnodębska, jedynka Siedlce, minuta czterdzieści sekund, siedemdziesiąt setnych. Gratulujemy, dziękujemy bardzo.
Zbliżamy się już do połowy dekoracji. Za nami dekoracja dwudziesta szósta. Najmłodsi na sześćset metrów. Roman Gocławski, prezes Zarządu Przedsiębiorstwa Budownictwa Inżynieryjnego Melbud, spółka z o o w Siedlcach, będzie dekorował medalistów. Trzecie miejsce Tomasz Dmowski, Mokobody, minuta pięćdziesiąt dwie sekundy osiemdziesiąt cztery setne. To brązowy medalista naszych zawodów. Drugie miejsce Jan Wikieł, Pomiechówek, minuta pięćdziesiąt jeden sekund zero trzy. Drugie miejsce srebrny medal, tytuł wicemistrzowski. Pierwsze miejsce złoty medal, najlepszy, the best. First place and the gold medal. Marius Rumbutis from Klaipėda, from Lithuania. Minuta trzydzieści siedem sekund osiemdziesiąt siedem setnych. His result one minute thirty-seven point eight seven. To już trzydziesty przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Agroinstal Strzała. Trzecie miejsce, brązowy medal Milena Podniesińska, Suchożebry, trzy minuty czterdzieści osiem sekund trzydzieści dwie setne. Drugie miejsce, srebrny medal wicemistrzyni Paulina Grzymała. Gimnazjum numer jeden w Siedlcach, trzy minuty trzydzieści osiem sekund pięćdziesiąt dziewięć setnych. Pierwsze miejsce, złoty medal, first place and gold medal, Dovil Mirauskaite, Klaipėda from Lithuania, trzy minuty szesnaście sekund dziewięćdziesiąt trzy setne, three minutes sixteen point nine three. Przed nami sztafety, ostatnia już dzisiaj dekoracja. Brązowe medale rezultatem pięćdziesiąt sekund dwadzieścia cztery setne zdobyli sprinterzy z gimnazjum w Maciejowicach. Dekorują Wiesław Mazur, członek zarządu W L K S U Siedlce i Ganie Nowe. Roman Flegier, także członek zarządu W L K S U Siedlce i Ganie Nowe. I pan Janusz Krysiak, właściciel przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Agroinstal Strzała, współ jeden z dwóch głównych sponsorów naszej imprezy. Drugie miejsce, srebrne medale dla biegaczy drugiego gimnazjum w Siedlcach. czterdzieści dziewięć sekund czterdzieści jeden setnych to rezultat srebrnej sztafety. Srebrne medale dwójka Siedlce.
Na zmianę proponuję odbierać medale, a potem najwyżej do zdjęcia wejdziecie jednocześnie, bo nie da się wszystkiego pogodzić. I teraz najszybsza sztafeta, choć różnica niewielka. Trzecie gimnazjum w Siedlcach to najszybsza sztafeta klas trzecich, czterdzieści dziewięć sekund trzydzieści pięć set, trzydzieści pięć setnych, a więc tylko sześć setnych różnicy na dystansie czterystu metrów. W sztafecie prawie pięćdziesiąt sekund czas i taka mała, minimalna wprost różnica. Ale te sześć setnych sekundy zdecydowało właśnie o wyniku, o kolorze medali. Członkowie zarządu W L K S Siedlce Wiesław Mazur i Roman Flegier dekorowali sztafety i Janusz Krysiak, właściciel przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Agroinstal ze Strzały koło Siedlec.
Gratulujemy jeszcze raz.